Nie wiem, czy jest coś piękniejszego niż tak cichy poranek. Jest cichuteńko, nie ma nikogo jeszcze na szlaku, tylko ptaszki. Słyszycie? Tylko ptaszki słychać. Idę do szałasu, bo mam dzisiaj fajną zabawę w szałasie. Prowadzę rower pod górę, bo jest takie ostre wzniesienie i tak patrzę, ale tutaj to pień dopiero leży piękny. O, z niego to by był fajny projekt jakiś. Jakiś stolik albo coś. Uuu. No, pomyślimy, Jasiu, pomyślimy. <laughs> Zgrzałem się pod tą górę. Trzeba pomyśleć chyba o jakimś elektrycznym rowerze. Ale piękny dzionek, jeszcze muszę się tam do tego lasu nasłonecznionego spiąć do góry. Rower już sobie tutaj przypnę i dalej będę szedł na nogach. Piękny dzionek się zapowiada tak naprawdę. No, ładnie jest. Grzałem się. Uff. Powiem wam, że nigdy wcześniej nie miałem wełnianego swetra, może jako dziecko gdzieś. Mój dziadek miał owce, barany, a może miałem, nie pamiętam. Ale to jest tak ciepłe. Fuh. No i proszę, idę przez las i już następnego korzenia znalazłem jakiegoś. Zobaczcie, tutaj jest taki, taki fajny kształt ma. No i coś można by było z niego zrobić. No nie wiem jeszcze co, ale coś zrobię. Jest taka Szwedka, chciałem wam powiedzieć właśnie przy okazji. Taka Szwedka jest, prowadzi taki fajny kanał na YouTubie i ona mówi, że kiedyś u nich jak, było, jak była dzieckiem, to zawsze się mówiło, jak masz problem, jak nie możesz się pozbierać, masz jakieś takie stany depresyjne, idź do lasu. No i ona mówi, no i poszłam do lasu i tak zostałam. Kobitka ma tam, nie wiem, około czterdziestki może. No i jest taką artystką, taką duszę artystyczną ma. I robi takie różne rzeczy właśnie z patyków znalezionych w lesie. Takie różne rzeźby, jakieś ptaki, jakieś twarze, jakieś postaci. Naprawdę bardzo fajnie to robi. I ona mówi, no i tak, faktycznie wyzdrowiałam. Mimo że wszyscy dookoła uważają, bo ona mieszka tam w lesie, w takim, w takim domku i, i tworzy tą swoją sztukę. Mówi, wyzdrowiałam. Mimo że wszyscy uważają, że jestem nienormalna. <laughs> No, no pięknie jest. Słoneczko się przebija. No, cudownie jest. Dobra, deptam dalej.
To jest jeden z moich najbardziej ulubionych momentów, jak podchodzę pod szałas. Biorę się za ognisko, żeby zapalić sobie, żeby zagrzać sobie herbaty. I patrzę się, zostawiłem ostatnio rękawiczki, słuchajcie, i jakaś myszka po prostu je zgryzła, bo czuła smak, bo jak, jak grzałem sobie taką puszkę z fasolką i troszkę wyleciało tej, tego sosu na rękawiczki i ona bidna czuła ten smak i zgryzła mi całe rękawiczki. No ale cóż, to też jest jej dom. <laughs> Żeby rozpalić ognisko, zawsze muszę sobie nazbierać takiej suchej trawy trochę. Tutaj jest dookoła mnóstwo takich suchych traw. I wyszedłem z tego lasu na tę łąkę i patrzę, a tu taki piękny widok. Taka piękna mgła wisi tam na dole nad Oslo.
Dobra, herbatka wypita. Teraz wam pokażę, po co dzisiaj tu przyszedłem. Ten powalony wielki pień, z którego ostatnio uciąłem sobie tam końcówkę. Mam zamiar zrobić z niej podstawę do stolika. Kawałek zrobiłem też nowy pień, ale on ma piękną strukturę, zobaczcie. Jak te robaczki sobie tutaj przez te czterdzieści cztery lata, bo tyle miało to drzewo, liczyłem słoje. Takie piękne wzory sobie porobiło. Robaczki porobiły. Tak, i dzisiaj mam zamiar wyciąć takie plastry i coś, coś z nich zrobić. Już nawet wiem co, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Hmm, ja zauważyłem teraz właśnie, że jak ja ostatnio ciąłem tego pniaka, no to tak ciąłem na, na pałę, jak że tak powiem. I ta płaszczyzna nie ma kąta do osi y, tego drzewa. I teraz jak zrobić, jak wyznaczyć płaszczyznę, żeby, żeby była pod kątem prostą względem osi drzewa. Mam na to fajny sposób, już Wam właśnie stwierdziłem, że, że może się komuś przyda, no pokażę to. Więc tak, ja sobie przygotowałem taką kartkę, to by mo- tak naprawdę mogłaby być taka, powinna być e, taka metalowa taśma, ale no może być taka kartka też posklejana. Posklejane kartki A cztery i po prostu się owija, owija się o. I teraz na przykład jest nie, krzywo, co nie? A jak wyrównam sobie to, tak żeby, tak żeby nie było luzów w tej kartce, można sobie wyrównać. O, i teraz jest, i teraz nie ma luzów nigdzie. Jest, jest równiutko. I teraz wystarczy ołówkiem obrysować i, i ta płaszczyzna będzie pod kątem prostym względem osi drzewa. Może się komuś to przyda. No i tak właśnie tutaj ołóweczkiem sobie pięknie dookoła obrysowałem. I biorę się za cięcie. O, taki fajny plasterek drewna wyszedł z tego. Uff.
Trochę się zmachałem. W sumie troszkę zszedłem z tej kreski, ale to jak się zaczyna ciąć, to później już nie ma, nie ma, nie ma człowiek kontroli nad tym. Ale fajnie wyszło. A nic nie musi być prostego. To tylko my, ludzie, umyśliliśmy sobie, że wszystko chcemy mieć proste. A w naturze dookoła nas tak naprawdę nic nie jest proste. Wszystko ma różne piękne kształty. I w tej różnorodności właśnie jest piękno. Oglądam sobie tak po cichutku tego plasterka, którego uciąłem i słucham, a tam coś koło szałasu stuka. No i go wyczaiłem. Przyleciał na śniadanko. Tak, mam klocuszka już na moim leśnym warsztacie, że tak powiem. Zaraz wam pokażę, co z niego robię, ale najpierw herbatka. W sumie to już jest taka godzina, że powinienem coś zjeść, ale jak tak robię tutaj dookoła tego szałasu, to nawet głodu nie czuję. <laughs> Także dobry sposób dla kogoś, jak chce schudnąć. <laughs> Minęło pół godzinki. Musiałem sobie czymś pomóc, bo to jednak takie łatwe nie jest. A jako że mam ze sobą, bo tak przewidziałem, taki sprzęt, to dryluję tutaj środkiem. Pokażę wam, jak to wygląda. Ten środek cały tutaj dryluję wkrętarką z takim, z takim, z taką łopatką. Mam taką łopatkę założoną. A te, bo później będę wykańczał to w, w tym, tym nożykiem hukowym, takim tym hakowym i ten. Ale tutaj jest dosyć sporo materiału do wybrania, więc tak <laughs> grzebiąc tym nożykiem, to bym tutaj chyba siedział miesiąc przy tym, a ręka to by mi chyba odpadła. Także przewidziałem to, wziąłem sobie wkrętarkę, no i te środki, ten cały środek zamierzam wydrylować tą wkrętarką.
Jak sobie pracuję tutaj, bawię się z tym i sobie myślę, co to z tego drzewa leci. A ten skubaniec przyleciał z powrotem i dziobie tu po tym drzewie dalej. Coś tam mu wybitnie smakuje. A mówią, że robaki niedobre. I tak mój półmiseczek już pomalutku nabiera kształtów. Proszę. Już troszkę jeszcze, no jeszcze dużo zostało, ale, ale teraz pora coś zjeść. I tak oto, nie ma się co śmiać, ale żeby rozpalić ognisko, to trzeba tak, suchą trawę, drobne gałązki, grubsze gałązki, <laughs> troszkę drewna takiego, także nie ma lipy, wszystko przygotowane. Powinno się odpalić od jednej iskry, zobaczymy. Rozpalanie ogniska. Niby taka banalna czynność, a daje mi tak wiele radości.
Rozpalić ognisko i tak siedzieć przy nim. Tak go doglądać, dbać o nie, dokładać patyki, podgarniać te rozżarzone węgielki, które wyskakują z ognia, jakby były żywe. Dbać o to ciepło, ten klimat i ten kojący dźwięk, te trzaski palącego się drewna. Cudowne to jest. Ta spokojna czynność i ta związana z nią cisza koi mnie po prostu. Co prawda ta cisza jest wypełniona różnymi dźwiękami, prawda, tymi, tymi trzaskami łamanych patyków i płonącego drewna, tymi podmuchami, odgłosami otaczającej mnie natury, fruwających wokół ptaków czy szumiącego wiatru w drzewach. Ale przez to właśnie, że ma ona w sobie te wszystkie dźwięki, tworzy piękno. Piękno, które mam wrażenie coraz częściej nam dzisiaj umyka. Umyka nam przez to, że tę cudowną, leczniczą ciszę często przytłaczamy zbyt dużą ilością zbędnych, a czasami nawet szkodliwych dźwięków. Wsłuchajcie się w tę ciszę. Polecam wam, naprawdę. Wbrew pozorom można w niej wiele usłyszeć.
Siedzę, rozkoszuję się ciszą. Czekam, aż bagietki się dopieką. I słyszę dzięcioła. Skubaniec znowu przyleciał i, i siedzi na tym drzewie, na tym. Ja miałem kubek z herbatą tutaj. To nawet y, ta kora, którą on rozłupuje, wpadła mi do, do herbaty. Skubany jak dziobie. Też ma przerwę obiadową. Dla tych, co ciekawi, co zajadam, to bagietki czosnkowe, fasolka i trochę sałatki z domu. Kiedyś tak się zastanawiałem, który ze swoich zmysłów cenię sobie najbardziej. Wielu na takie, na tak zadane pytanie odpowie bez wahania wzrok. Wzrok jest najważniejszy. Dla mnie, mimo iż naprawdę wdzięczny jestem za wszystkie moje zmysły jednakowo, zdecydowanie najistotniejszym zmysłem jest słuch. Cieszę się, że go mam i że dzięki niemu mogę doświadczać otaczającego mnie świata. Te wszystkie otaczające mnie dźwięki, zwłaszcza tu w lesie, działają na mnie odprężająco, relaksacyjnie, trochę medytacyjnie może nawet, albo może nawet hipnotyzująco. Uwielbiam tak wskakiwać w nie i tak się w nich pławić. To miód na moje uszy, na moje serce. To cudowny pokarm, za który codziennie dziękuję losowi. Ostatnio z kilkoma znajomymi siedzieliśmy przy ognisku i tak fajnie rozmawialiśmy sobie. I jeden z kolegów, zanim zabrał głos, to, to milczał, tak. Siedzieliśmy w zasadzie wszyscy w takiej ciszy fajnej. Patrzyliśmy w ognisko i nikt nic nie mówił, nikt nic nie oczekiwał. Trwało to, ja wiem, z trzy, cztery, może z pięć minut. Taka fajna cisza, tak nic, nic nie było słychać, tylko właśnie trzask palącego się drewna, wiatr dookoła nas, szumiący w, gdzieś tam w drzewach. I taka fajna cisza. Później mu powiedziałem, że ja sobie taką ciszę bardzo często serwuję tutaj w szałasie.
Ta cisza jest tą podstawą tak naprawdę. Nie wiem, czy zauważyliście, jak ludzie dzisiaj, w dzisiejszych czasach uciekają przed ciszą. Cały czas ją czymś zakłócają, a to muzyką, a to jakimiś rozrywkami, a to znajomymi. Boją się tak naprawdę, większość ludzi, mam wrażenie, boi się pozostać w tej ciszy, a tak naprawdę to w tej ciszy y, można znaleźć tę prawdę. No. Ja tutaj w szałasie sobie tak bardzo często serwuję taką ciszę. Wpadam w nią i tak mi dobrze w niej. Jest taki fajny kawałek Depeche Mode, Enjoy the Silence. Rozkoszuj się ciszą. No. I ja tutaj się tak rozkoszuję w tym szałasie tą ciszą. Polecam wam tę ciszę. I tak, zrobiłem tyle. Nawet fajnie to wychodzi, szczerze powiedziawszy. Tak naprawdę to nawet nie myślałem, że na pierwszy raz, pierwszy raz rzeźbię w życiu, że to nawet tak fajnie będzie wyglądać. Słoneczko pięknie świeci, także posiedzę jeszcze troszkę tu w tym szałasie. Podłubię w tym drewnie. Ponapawam się tą ciszą, o której wam dzisiaj mówiłem przy ognisku. Piękna jest ta cisza. Ona tak naprawdę jest wszystkim. A w niej dopiero umiejscowione są wszystkie, wszystkie słowa. To cisza jest tym korem, tym trzpieniem, tym, tym prawdziwym ja. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Takiego gościa się nie spodziewałem. Takie rzeczy tylko w szałasie. W ciszy. Wiecie, co można jeszcze spotkać w drodze do szałasu oprócz łosia? Draże.